Jubileuszowy dwudziesty piąty Festiwal Piosenki Maryjnej w Strzałkowie zorganizowany został w Gminnym Ośrodku Kultury. Impreza, która ma swoją długą historię, jest już nieodłącznym elementem święta Konstytucji trzeciego maja w gminie.
Ja myślę, że tak naprawdę w festiwalu bierze już teraz kolejne pokolenie uczestników, co nas bardzo cieszy, bo rzeczywiście ćwierć wieku to jest spory y, odcinek czasu, gdzie te festiwale w Strzałkowie zawsze towarzyszą obchodom Święta Konstytucji, a więc nierozerwalnie trzeciego maja mieszkańcy naszej gminy wiedzą, iż ten festiwal będzie miał miejsce. One przez kilkanaście pierwszych edycji odbywały się przy Grocie Najświętszej Maryi Panny przy kościele. Jednakże kilka lat temu postanowiliśmy przenieść to do, do sali Ośrodka Kultury z przyczyn przede wszystkim technicznych. Również wtedy nie musieliśmy być zależnymi, martwić się o, tak naprawdę o warunki pogodowe. A co nas najbardziej cieszy, to to, że tak naprawdę z roku na rok przybywa uczestników, solistów, wokalistów, którzy tego dnia w tym wyjątkowym festiwalu biorą udział.
Na scenie zaprezentowało się jedenastu wykonawców przygotowanych przez Przemysława Stadnika. Wszyscy otrzymali upominki ufundowane przez wójta gminy. Zdolności młodych wykonawców docenił również ksiądz Józef Warczak.
Tutaj hołd chciałbym złożyć mojemu poprzednikowi, księdzu Franciszkowi Ożdżyńskiemu, który tak w zasadzie ten festiwal wymyślił razem z panem organistą Sawińskim, Stefanem. dwadzieścia pięć lat temu. To taki ładny jubileusz. I myślę, że to, co my robimy, co robiliśmy, będziemy kontynuować, bo piosenka, pieśń zawsze jest bliska naszemu sercu. Byli tacy, którzy zabraniali śpiewać. Byli tacy, były takie piosenki, których śpiewać nie było wolno. No a dzisiaj w tym takim natłoku, takiego chamstwa w tekstach, wulgaryzmów, cieszymy się, że mamy tę czystą polską poezję maryjną, te piosenki i te śliczne głosiki. Bardzo jeszcze raz Wam dziękuję i Wam, rodzice kochani, no i Panu mistrzowi za takie mistrzowskie przygotowanie.
Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najpiękniejszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najpiękniejszych snów.